Witam na ranczu. Dzisiaj nadszedł ten dzień. Silki mają trzy tygodnie. Tak. Także znalazłem taką siatkę. Dwa patyki mam grubsze, ale szkoda mi ich, więc użyję takich. I myślę, że tutaj zrobimy taki mini wybieg na razie tylko, bo to tylko tak chwilowo będzie, póki nie ogarnę tutaj tego miejsca, gdzie ma być docelowo kurnik. No, tylko muszę tutaj wykosić trochę trawę, no bo to jest wysoka trawa dla nich jednak. Zresztą i tak objadę tutaj cały ogródek. Także na razie biorę się za koszenie, wykoszę tutaj ten kawałek, tutaj też kawałek, zrobię im to, a potem wykoszę resztę i zobaczymy, jak będą reagowały. Ok, wykosiłem tej trawy. Tutaj, tam do domu. No, lepiej to wygląda, ale nie skosiłem wszystkiego, bo chcę się tymi silkami, tam jeszcze nie jest skoszone. Tu na ścieżce, jak się jedzie autem, jeszcze nie jest skoszone wszystko, bo chcę jak najszybciej zrobić silką te wybieg tutaj. Także już się biorę do roboty. Zrobimy teraz przymiarkę siatki, na ile ona w ogóle starczy. Tutaj rolki, kawałek takiej siatki tutaj znalazłem. Była tutaj, nie jest kupna ani nic. A samemu to co można kombinować. Eee, dobra, czekajcie, zobaczę, jak to będzie pasowało. Dobra, myślałem, że tej siatki jest więcej, ale starczyło mi na trzy boki, a nie chcę im robić mniejszego tego wybiegu. Tutaj jeszcze jest dziura, to będzie ją zostawić, ale mam tutaj taką deskę. Leży sobie niepotrzebnie. Wcześniej podpierała nogę ze stołu, żeby się stół nie bujał. O. No i tu trzeba będzie coś postawić. Yy, tam ze śmieci trochę tego jest. Nie wiem, okno tam jakieś widzę, ale czy ono będzie takie długie? Hmm. Tu jakieś dechy.
Wszystko takie badziewie jakieś. Co by tam wstawić takiego? Zaraz coś znajdziemy. O, jak stąd? To jest y, taka cienka płyta, która jest z tyłu szafy. Tylko musiałbym ją jakoś zamocować do ziemi czy do tych palików, żeby to się tak nie bujało, bo przed chwilą mi się przewróciło parę razy. Yy, tak, no i taki wybieg będą miały, myślę, że lepiej jak, na, jak teraz. O, tam widzę, że jest, że jest szpara. Dobra, coś tutaj popodkładam i za chwilę puszczamy silki na wolność. Znaczy na wolność, na wybieg. Dobra, złapałem tu tak trytytką u góry tylko, po obu stronach. Tutaj, gdzie była dziura, wsadziłem grabie. O, tutaj jeszcze jest ten... Nie, tutaj nie uciekną. No, to jest takie pęknięte, ale nie ma szans, nie wyjdą. Jeszcze ostatni rzut oka. Czy wszystko zaczepione tak, jakby być powinno, żeby nikt nie wyszedł. I dobra, to ja lecę po silki. Lecę po silki, wpakuję je w jakiś karton i za chwilę będziemy oglądać, jak wychodzą. Huh, nie było łatwo, ale wiekopomna chwila. szesnaście silek. szesnaście silek. Sam wyklułem w inkubatorze. Mało nie kosztowały, dziesięć złotych za jedno jajko. Nie, szesnaście nie, piętnaście ich jest. O. Patrzcie, jaki tancerz. O. Jeden, drugi. O, ten to miał tak pokrzywione nogi, ale udało się go wyprostować. Ten jest najmniejszy, a ten mi się najbardziej podoba. Jakby go piorun trafił. Patrzcie jaki. A to są dwie wajandotki. Jedna i druga. Dostałem w gratisie dwa jajka i dwa się wykluły.
Taka zgraja. O, jak urosną, to ładne będą na pewno. Różne kolory, bo i białe są. I ta druga od lewej to jest ta kurka splash. Biało-czarna. Ile tutaj, tutaj są? No jest kilka rudych. W różnym umaszczeniu one mają. To są te red coś tam, nie pamiętam teraz. I białe, dwie sztuki, dwie czarne, jeden ten lokowany to ma takie pióra sterczące i jeden szary się uchował. Ale ten szary to takie miał nogi pokrzywione. Codziennie musiałem do niego zaglądać, codziennie musiałem mu to poprawiać. Na początku w ogóle nie chciał chodzić, tylko wszędzie tak podskakiwał i skrzydłami machał, żeby gdzieś polecieć do reszty. Ale jadł, pił, rósł. Poprawiałem mu to, te nogi na gumkę recepturkę. Widziałem, że jest sposób, żeby zawiązać ją w połowie i potem tą recepturkę zakładało się na jedną nogę, na drugą. Nie miał ściśniętych, bo trzeba było dobrać długość tej recepturki. Tylko miał tak normalnie ustawione, tylko tyle, że ona się podwijało. A jak miał sznurek, o i to się plątał, plątał, te nogi miał poplątane, gorzej jak, jakby miał takie rozlazłe. Ale już jest wszystko ok, także będzie z nami. Jakie mają śmieszne czubeczki. Ten biały największy tutaj, to on wykluł się jako pierwszy, ale pamiętam, że skorupkę przebił dopiero jako trzeci. Jako trzeci zaczął się wykluwać, ale jako pierwszy wyskoczył z jaja. No i yy, nie najdłużej, ale jako pierwszy przebił skorupkę. Yy, który to był? Nie, nie wiem, czy ten najmniejszy, co tutaj chodzi. Albo... Tak, to, to był chyba ten. Tak, to był ten. No, on był taki mały, ja go oglądałem. Musiałem mu niestety lekko pomóc się wykluć, bo on tą skorupkę roz, rozwalił tak dosyć konkretnie.
No już był na finiszu, myślałem, że on da sobie radę sam, bo skorupka była pęknięta w połowie, także wystarczyło rozsunąć i on by już był, ale no nie dawał rady. Musiałem mu pomóc tą skorupkę otworzyć, ale tylko tak delikatnie, żeby, żeby jakoś tam wyskoczył. Udało mu się w końcu, ale strasznie długo wychodził. No i tak oglądałem go, oglądałem. Był jeszcze jeden taki mały, ale niestety jeden dzień tylko mu się udało przeżyć. Na drugi dzień no już leżał, nie? No ale ten jest ok, temu nic nie ma. Ten lokowany śmieszny <laughs> piorun jeden. Wygląda, jakby piorunem dostał. Ale tylko jeden taki jest. O. No i dwie wajandotty. Dostałem dwa jajka i dwa się wykluły. Ciekawe, co to będzie. Mam nadzieję, że nie koguty. No ale z tamtymi też miało być nadzieja, że nie koguty. No cztery jajka, trzy koguty, no ciężko. Dobra, one niech sobie tutaj pochodzą. Mają dzisiaj wychodne. Wracając do nich, jabłko dla nich mam. Połowka, no na tyle sztuk, ale myślę, że przynajmniej powinny je zjeść. Zobaczymy. Na razie zajmują się ziarnem. A, jedna spojrzała <laughs> na jabłko. Nie, wolą ziarno na razie. Ale jabłko już jadły ostatnio, więc nie jest tak, że nie znają, bo silki są kurami, z tego co słyszałem, dosyć nieufnymi. I one jak czegoś nie znają, to trochę im czasu schodzi, żeby poznać, co to jest, czy to się je, czy się nic nie stanie po zjedzeniu. I one tak podchodzą, podchodzą, ale jabłko już jadły, więc nie powinno być problemu. Tam jeszcze mam arbuza w domu, może bym im rzucił kawałek, ale to później, nie ma co za dużo naraz im tutaj yy, atrakcji robić. Oho, stara banda przyszła zobaczyć. Mam nadzieję, że tu nie będzie żadnych afer. I do mnie śmiało. Te się od razu uspokoiły, już tak nie piszczą, nie fikają. Stanęły w miejscu wszystkie. A te coraz bliżej. No. Co to będzie? Kury. Spokój. A jak się powyciągały, że niby takie wielkie są. E. Wielkie, no do silek to, to duże, no. Będę musiał tu posiedzieć trochę i poobserwować, żeby tutaj się nic nie stało dziwnego. Bo tu są, no niestety, trzy koguty i jedna kurka. Ta biała to jest kurka. A tu są trzy koguty, no i kurczę, mam problem, że jest ich aż tak dużo, tych kogutów.
A nie chciałbym, żeby te koguty skakały na silki, jak już te silki będą mogły znosić jajka, no bo chciałbym mieć czysto rasowo te kurczaki. No, na razie schowały się za płytą, ciekawe. Będę obserwował. Dwójka już sobie poszła. Trzeci kogut tutaj łazi. Ten, co pieje. Dobra, póki co cztery kury tam poszły, więc mamy chwilę spokoju. Silki mogą odetchnąć, bo nigdy nie wiadomo, ja tam z kurami to nie, nie, ja się nie znam w ogóle na kurach, tylko ty, tyle co przeczytałem w internecie, czy widziałem na filmikach, ale no zachowania słyszałem, że są różne, może zadziobać, chociaż nie wiem, one mają już trzy tygodnie, to nie są takie małe. No, no dla niego są małe w sumie, nie wiem. Te się tutaj kręcą co chwilę. Ale możliwe, że one po prostu patrzą, bo te coś tutaj jedzą cały czas, tak dalej. Może im tutaj gdzieś sypnę ziarno, zobaczymy. Się zajmą czymś, uspokoją. Już mają posypane. A jaki większy teren tutaj im posypałem. Niech mają zajęcie i niech się odczepią od silek. I tym puchatym akcentem się z wami żegnam. To był taki luźniejszy dzień dzisiaj, bo gorąco, jutro goście przyjeżdżają, także muszę też do sklepu pojechać. Silki, no, cieszą się na pewno, że są na dworze. Także do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!